Troszkę boi pewnie, wiesz?
Mamo, po niej pająk chodzi.
No to co?
Ale
Czy do krzesła zostawię.
Trzymaj ją mocno. Chodź.
nie ją trzymał.
No to trzymaj.
Czekaj, ją tam dam na niską trawę.
O, niech sobie idzie.
Ale się ciąga.
No. Co, Arna? Chodź. Dobrze, poczekaj, zaraz przyjdę do ciebie. Chodź, Arna. Chodź.
Arna.
No chodź no tutaj, Aneczka.
Ja ją
Nie, niech mama ją weźmie i na niską trawę ją da.
Ja tu mam.
Dobra, to trzymaj. Bo już schowałem. O.
Dalej.
Nie skacz! Nie, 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 nie!
No tak.
No? Gdzie jesteś? Na podwórku.
I wypuściłem.
Już powoli.
Wiesz, jak się boi? Taka zestresowana troszeczkę jest.
Ale nie, bo tutaj teraz nie.
Opuściłem właśnie świerszcza.
No to właśnie.
A przez kogo?
Nie.
Przez tatę. No nie?
No właśnie.
Hania, trzymaj tą smycz, bo jak ona ucieknie, to co będzie?
Może ja lepiej będę trzymał?
Ja tylko ja nie chcę się. Nie, Paweł, ja przecież trzymam, nie? Widzisz, nie?
Mamo, miałem ja trzymać.
Tam już nie idę.
Zostaw, zostaw Haneczkę, zostaw.
Ale ja tam nie chcę iść.
Dobrze, spokojnie. Ona sobie teraz poznaje. Widzisz, pierwszy raz jest tak naprawdę na podwórku.
Nie.
Nie, na karugi też było.
Tak, no to drugi raz.
Trzeci chyba. Nie, czwarty. Nie, piąty.
Nie, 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 Haneczka. Ona była chyba raz, nie, Aniu? Z tobą.
Mama Arna była raz?
Dwa razy.
No to to jest trzeci.
No. Widzisz?
Ona jest ładna, nie?
Mhm. Ale zostaw ją, Pawełku. Zostaw ją, rybko.
Ja tylko ją przytulam.
O.
Dobra, to ty ją, Paweł, trzymaj.
Paweł, Hania, Hania, daj Pawłowi chwilę potrzymać ją.
Właśnie jest nie chciała.
Tak, podaj rękę przez tą wsadź.
No spokój.
Przez środek. O tak. No co? Arna? Co? Dobrze, zostaw ją, Pawciu. Niech ona sobie, bo ona jest pewnie lekko zestresowana.